Okej.
E, siema, dzisiaj będziemy testować petardy nie, Nietjes Zena.
Cześć wszystkim. Zena Nietjes. Jest to nowość na naszym rynku. Jest to, to jest, e, ojejku, już mówię, to jest Belgia. Belgia, produkcji belgijskiej. I to chyba nie jest robione w ogóle u nas w Europie. Bo czasami jest niby Belgia, bla bla bla, ale jest później Made in China. A właśnie tu szukam, czy jest taka informacja Made in China. Ojejku, nic nie widać, jak pokazuję. Chyba nie ma. Nie. Chyba nie ma. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty. Zena Nietjes. dwadzieścia sztuk. czterdzieści gram mieszanki na takie opakowanie. Mm, no nie wiem, zobaczymy. Pokaż, jak one wyglądają.
Hmm. Taka większa piratka?
No piratki to mają jeszcze te plastiki zatykane. Ona ma jakiś efekt?
E, nie.
Nie, nie ma efektu żadnego. Mm-mm, nie ma efektu. Takie wykonanie takie... No, mogłoby być lepsze.
Może do, do wody?
Dobra.
Do, do, do wody?
No tu jest troszkę wody, to później wrzucimy. Najpierw podgarnek.
Luzem?
Podgarnek, od razu podgarnek. Dwa gramy na jedną petardkę. No ciekawe. Co to? Czekaj, ja odejdę dalej, bo nie wiem, czy uda mi się. Wow, jakiś kamień tu był, bym się przewrócił.
piętnaście?
Dwa gramy, tak? Pali się czy zgasła?
Gasło chyba.
Kurczę.
piętnaście minut później.
A, nie mogę. No i co teraz?
Cięcie. <laughs>
Trzymaj. Czekaj, opuszczę ci. Trzymaj. Bliżej. O. Ja ją odkopnę. Dobra. No, niemiłe. Niemiłe zaskoczenie. Pierwsza sztuka już nie wystrzeliła. Dobra, idź odpalać drugą.
No, ja wiem.
Chyba nie było.
Mogło nie być dwa gramy. Takie półtora grama może, nie?
No.
Dobra, weź jeszcze jedną.
Luzem?
No z... Nie, weź jeszcze raz pod garnek połóż, bo to wiesz, jedna sztuka drugiej nie, nie jest równa nigdy. Może miało dwa gramy, takiej słabszej tej mieszanki mogło mieć. Mogło mieć dwa gramy słabszej mieszanki. Ona będzie głośna, no chodź, weźmiemy. To już mniej więcej na garku mamy plus minus przetestowane. Weź jedną z, e, do wody.
Jedną luzem?
Jedną tak do wody. O, ląd jest tak u góry, ale się pali. Zamokła, ale się pali. O kurde, jak pociągła.
No.
Tak jak w wodzie to ja... Mocne.
Teraz luzem?
Mocne. Dobra, jedną luzem.
O.
Dobra. Gdzieś się tam... Tak to są dosyć głośne. Mocna. Mm, mocna, nawet, nawet fajna, mocna petarda. Nie? Jak, jak uważasz?
Spoko. Spoko.
Co? Nie najgorsze?
Spoko.
Co?
Mogą być.
Całkiem, całkiem, całkiem przyzwoicie strzelają. No, opakowanie takich petardek yy, dwadzieścia sztuk, czternaście złotych. To wychodzi mm, siedemdziesiąt groszy?
No coś takiego. Tak.
No, siedemdziesiąt groszy za jedną petardę. Nie jest to cena do przyjęcia. Jest to cena do przyjęcia, tym bardziej, że dosyć fajnie strzelają. E, nie są produkcji chińskiej. Nie jest to produkcja chińska, więc całkiem przyzwoicie. No są słabsze na pewno, no cenowo wychodzą, tak jak mówię, no czternaście złotych. To za to mamy mm, dwie paczki C cztery. Więc za to mamy dwie paczki C cztery, więc
Wolę coś
wolę C cztery. C cztery są delikatnie, może nawet bardziej niż delikatnie mocniejsze. A jeszcze jedna rzecz. Mm, wyjmij tam ze cztery trytki. Weźmiemy, sprawdzimy tak, czy wybuchają razem.
Jak słabo gdzieś tam gimbal reaguje. Ale tu nie te, nie te, nie te, nie tutaj.
Nie te małe?
Nie te. To są porządne trytki. Tutaj są, tutaj są te mniejsze. O, tu są. Widzisz? Te. Bo tamte to są wielorazowe, a tu są, tutaj mamy te zwykłe. Dobra. Postawimy gimbala. Daj mi jedną już, a ty tam wyjmij.
Jedną.
A, dwie są, dobra. O kurczę, za małe.
Tu jeszcze
Muszę, wyjmij więcej, muszę użyć więcej niż... Wyjmij ze, jeszcze ze cztery.
Jeszcze cztery. O.
Kurczę, nie mogę sobie poradzić.
Dwa. Trzy.
Okej. Tu następne. Złączymy. Ląd jest fajny, gruby. Dlatego ona śmiało troszkę może przymoknąć. Także jej się nic nie stanie. Dobra, wystarczy. Jeszcze dwie. I wystarczy. Okej. Ostatnie. Okej. Dobra. Ta, ta ma dłuższy ląd, więc tą wykorzystasz do odpalenia. Dobra.
No to coś?
Nie, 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 pod garnek. Zobaczymy, bo na garnku będziemy widzieć, czy jest ten efekt, czy go podbije dużo, dużo wyżej. Dobra, ja się odsunę dalej, żeby było dobrze widać. To będzie zaraz, od razu będzie widoczne wszystko.
Nie wybuchną mi się wydaje.
Nie? A może? Nie.
O, leci.
Nie, nie wybuchły razem, czyli one nie wybuchają razem. No dobra. Wolę C cztery, aczkolwiek te petardy też nie są jakieś złe. Ostrożnie, ostrożnie. Chyba rozwaliło ją. Tak. Roz... Nie. Gips rozwaliło. Rozwaliło gips. Proch się wysypał.
Wysypał.
Tak. To co? Jak mówisz? Fajne petardy, ale C cztery wyrzuć.
Lepszy.
Zostaw to. C cztery lepsze. Lepsze, tańsze. Za paczkę y, tych Zen, z, Zena, Zena. Można kupić y, dwie paczki C cztery i jest zdecydowanie lepiej, nie?
No.
Dobra. Nie zapomnijcie
O łapce, o subskrypcji tam na dole.
o subskrypcji. Piszcie w komentarzach, jak wy uważacie, czy lepiej kupić C cztery, czy jednak zainwestować w te petardy. Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć!
Cześć.